Felieton w Radio Pasta. W tym tygodniu słuchamy felietonu brata Mirka pod tytułem Miałem sen. Zapraszamy Was do czynnego udziału w dyskusji na temat treści felietonu. Można dzwonić na nasz numer telefonu 587 339 655 lub pisać na adres e-mail radiopasta@klps.pl. Przypominamy, że felieton wyraża osobisty punkt widzenia autora, a jego treści nie należy utożsamiać ze stanowiskiem Kościoła Latającego Potwora Spaghetti. Czyta brat Kurt.
Miałem sen. W tym śnie żyłem w pięknym europejskim kraju, w którym oprócz mnie żyło wielu ludzi wyznających różne religie oraz tacy, którzy nie wyznawali żadnej religii. A ci ludzie wzajemnie nie próbowali narzucać innym swoich norm religijnych. Wielu z nich było głęboko przekonanych, że ich Bóg czegoś od nich oczekuje, że powinni w swoim życiu kierować się Jego nakazami i zakazami, jednak żaden z nich nie próbował zmuszać swoich współziomków, aby oni też przestrzegali tych samych norm, czy oddawali pokłony temu samemu Bogu. Nikt nie był dyskryminowany za wiarę w niewłaściwych bogów, ani za niewiarę w żadnego Boga. W tym pięknym kraju był też parlament, którego zadaniem było tworzyć prawo dla wszystkich obywateli. Wielu członków tego parlamentu prywatnie wyznawało wiarę w jakieś bóstwo, ale żaden z nich nie próbował wpisać do prawa norm, które to bóstwo zalecało. Może po prostu szanowali swoich współobywateli? W tym parlamencie, tak samo jak i w innych publicznych instytucjach, nie znajdowały się symbole religijne żadnej religii, ponieważ powszechnie sądzono, że promowanie jednej religii jest równoznaczne z dyskryminacją innych. W tym kraju z mojego snu był też rząd, premier, ministrowie oraz inni państwowi urzędnicy pobierający wynagrodzenie za wydawanie decyzji dotyczących obywateli tego kraju. Wydając te decyzje, kierowali się wyłącznie przepisami prawa, które uchwalił parlament oraz dobrem kraju i samych obywateli, a w ogóle nie brali pod uwagę nakazów swojej religii. Pilnowali też, aby obywatele przestrzegali tego wspólnego i równego dla wszystkich prawa, niezależnie od tego, czy jest zgodne czy niezgodne z ich religią. Ludzie wyznający taką samą religię mogli bez przeszkód zrzeszać się w kościołach. Mogli, jeśli mieli na to ochotę, finansować te kościoły. Ale nikt nie był zmuszany do dotowania jakiegokolwiek kościoła wbrew swojej woli. Także państwo nie dokładało pieniędzy z budżetu, czyli pieniędzy swoich obywateli, na funkcjonowanie tych kościołów. Ich finanse były jawne, a wyznaczone instytucje państwowe kontrolowały je, tak aby każdy obywatel miał pewność, że jego pieniądze wydawane są zgodnie z deklaracjami i z prawem tego kraju.
Żaden z tych kościołów nie uzurpował sobie prawa do decydowania, jakie przedstawienia mogą być wystawiane w teatrach, jakie filmy mogą być wyświetlane w kinach i w telewizji, co artyści powinni tworzyć, ani jakie instalacje artystyczne mogą znajdować się w przestrzeni publicznej. Żaden kościół nie namawiał wiernych do łamania świeckiego prawa, ani nie sugerował, że to prawo nie dotyczy jego wyznawców. W tym wyśnionym kraju lekarze, lecząc chorych ludzi, kierowali się wyłącznie aktualną wiedzą medyczną oraz dobrem pacjenta i tylko pacjent mógł odrzucić dostępną metodę leczenia, jeśli nie była zgodna z jego religią czy nakazami jego sumienia, bo tylko pacjent ponosił konsekwencje tego wyboru. Śniąc, miałem wrażenie, że ludzie żyjący w tym pięknym kraju są szczęśliwi. Mają znacznie mniej zmartwień, gdy nie muszą przejmować się nakazami religii, których nie wyznają, oraz gdy nie muszą tracić czasu na pilnowanie, aby ich sąsiedzi przestrzegali ich norm. Miałem sen. Bardzo piękny sen. A potem się obudziłem.
Dziękujemy za wysłuchanie felietonu. Przypominamy, że felieton wyraża osobisty punkt widzenia autora, a jego treści nie należy utożsamiać ze stanowiskiem Kościoła Latającego Potwora Spaghetti. Dyskusja na temat treści felietonu odbędzie się w Radiu Pasta, a termin jej emisji zostanie podany na stronie internetowej radia oraz na Facebooku. Zapraszamy do udziału w dyskusji poprzez wcześniejsze nagranie swojej wypowiedzi, dzwoniąc do nas na numer telefonu 587 339 655 lub poprzez wysłanie wiadomości e-mail na adres radiopasta@klps.pl. Ramen.